Szanowni Państwo, spotykamy się dzisiaj przed budynkiem Krajowej Rady Sądownictwa, bo chociaż wydawało nam się, że w tym budynku nas już nic nie zaskoczy, głosowania w swoich sprawach, wspieranie w konkursach swoich rodzin, przyjmowanie uchwał niezgodnych z przepisami obowiązującymi w kraju, to jednak wczoraj nas po raz kolejny zaskoczono. Przepisy, które regulują pracę Krajowej Radzie Sądownictwa, jasno i wyraźnie mówią: zespoły pracują z udziałem także niesędziowskiej części Krajowej Rady Sądownictwa. To są posłowie i senatorowie, którzy reprezentują władzę ustawodawczą. Po nagminnych <clears throat> zmianach godzin posiedzeń zespołów, po dostarczaniu nam wyłącznie porządku posiedzenia Krajowej Rady Sądownictwa ramowego, bez określenia, w którym dniu i w jakim czasie Krajowa Rada Sądownictwa będzie zajmować się danym punktem, dołączanie punktów z zaskoczenia w chwilę przed głosowaniem, wczoraj przekroczono kolejny Rubikon. Wczoraj zespół Krajowej Rady Sądownictwa, i to nie jeden, a kilka zespołów, pracowały bez udziału parlamentarzystów. Tak zwana sędziowska część KRS-u, a w praktyce polityczna reprezentacja Prawa i Sprawiedliwości, którą tu powołano, uznała, że ma, a w zasadzie uzurpuje sobie prawo do tego, żeby podejmować decyzje w imieniu całej Krajowej Radzie Sądownictwa. Dzisiaj już widzimy w całej rozciągłości, na czym od początku polegał ten scenariusz. Krajowa Rada Sądownictwa nie ma być instytucją dbającą o niezależność sądów i chroniącą niezawisłość sędziów. Krajowa Rada Sądownictwa ma chronić zależność sędziów od interesów politycznych Prawa i Sprawiedliwości. Można powiedzieć, że do tego dekalogu grzechu, który dział się w tym budynku, politycznego, bo nie sędziowskiego, wczoraj doszedł kolejny punkt. Przypominam, te 10 podstawowych grzechów to powołanie członków KRS-u w części tak zwanej sędziowskiej wbrew konstytucji. Wbrew konstytucji brak przedstawiciela wybranego z sądów wojskowych i Sądu Najwyższego. Skrajny nepotyzm, kolesiostwo i wspieranie członków swoich rodzin oraz osób, które się podpisały na listach poparcia osób zasiadających w Krajowej Radzie Sądownictwa. Jak prześledziliśmy powołania, to mamy wyjątkową zbieżność między tymi, którzy się podpisali pod listami poparcia członków neoKRS-u w części sędziowskiej z przyszłymi awansami. Skrajnym przykładem tego nepotyzmu jest sprawa powołania, opiniowania przez KRS pozytywnie żony pana Radzika w konkursie, która ona jako pracownik administracyjny Pokonała z pozycji urzędnika sędziego prezesa Wojewódzkiego Sądu Administracyjnego. Czwarty punkt to przez wszystkie te lata brak obrony represjonowanych sędziów. Nigdy KRS nie ujął się za takimi sędziami, a wręcz to punkt piąty, dokładał się do represji wobec takich sędziów jak panowie Żurek, Juszczyszyn, czy członkowie, czy Markiewicz. Nigdy KRS nie walczył o nich, tylko walczył z nimi. Kolejna rzecz to, bym powiedział, sposób wykorzystania KRS-u nie do pracy, ale jednak do nieuprawnionie wysokich zarobków. Jeden z członków KRS-u w sierpniu 2018 roku w KRS-ie przepracował 30 dni na 31 dni. Dni, które są w kalendarzu. No to wyjątkowy przykład zapracowanego człowieka. Kolejna rzecz to upolitycznienie KRS-u. Widzimy to szczególnie teraz przy kolejnych stanowiskach i uchwałach, które są przyjmowane wbrew stanowiskom poszczególnych organów konstytucyjnych czy europejskich trybunałów. No i dwie rzeczy techniczne, ale jakże istotne, bo pokazujące szczerość intencji i sposób prac w Krajowej Radzie Sądownictwa. Ci, którzy mieli zawsze pełne usta tego, że chcą, żeby procedury były jawne, wszędzie tam, gdzie w konkursach przepychają miernych, ale wiernych kandydatów niespełniających jakichkolwiek standardów, zawsze zgłaszają wnioski o utajnienie obrad. Dochodziło to już do gorszych sytuacji, reasumpcji głosowania. Styl pani Witek został przejęty przez panią przewodniczącą Dagmarę Pawełczyk-Woicką i tam, gdzie tak zwana reprezentacja sędziowska przegrywała głosowania, okazywało się, że padał wniosek o reasumpcję. I grzech dziesiąty, nigdy nie zapomnimy. Głosowania przez jednego z członków KRS-u, które nie było jego głosowaniem, a głosowaniem jego żony. Każdy może się z tym zapoznać, wysłuchać i zobaczyć. I ten dekalog grzechu obciąża tą instytucję, która jest za nami, ale nie w postaci całej instytucji, ale 15 nominatów partyjno-politycznych Prawa i Sprawiedliwości, którzy sobie z Krajowej Rady Sądownictwa zrobili prywatny folwark.
Szanowni Państwo, garść konkretów. Pisowskim nominatom w Krajowej Radzie Sądownictwa wydaje się, że Krajowa Rada Sądownictwa to jest fabryka do produkcji neosędziów, a zatem możemy spotykać się na ostatnią chwilę, żonglować terminami spotkań zespołów, możemy nie czytać akt, Nie zapoznawać się dokładnie z danymi osobowymi kandydatów, którzy są następnie oceniani przez Radę. Otóż tak nie jest. Wybór sędziego to jest wybór osoby do pełnienia służby publicznej do właściwie końca aktywności zawodowej, na czas ograniczony tylko wiekiem i zdolnościami do pełnienia służby. To wymaga przygotowania i rzetelnego przejrzenia akcji, przygotowania się do tego. Krajowa Rada Sądownictwa stoi najwyraźniej pod rządami pisowskich nominatów na stanowisku, że można odwoływać, zwoływać zespoły na ostatnią chwilę, nie trzeba przedstawiać harmonogramu, porządku obrad uszczegółowionego co do konkretnych dni. Ale te dni bezprawia się kończą. Jakkolwiek jeszcze widzimy pączkujące bezprawie tutaj w neoKRS-ie i chciałabym jedną sytuację omówić w szczególności, bo precyzyjnie obrazuje, z jakim bezprawiem i z ludźmi mającymi jaką pogardę do prawa mamy tutaj do czynienia. Otóż jedna z członkiń neoKRS-u, pani Krystyna Morawa-Fryźlewicz, sędzia Sądu Rejonowego w Nowym Targu oraz jej dotychczasowa prezeska, w dniu 30 października zeszłego roku oświadczyła ministrowi sprawiedliwości, że z dniem 31 stycznia rezygnuje z funkcji prezesa sądu i wystąpiła do ministra z wnioskiem o przeniesienie w stan spoczynku z dniem 1 lutego. I w takiej sytuacji, zgodnie zresztą z prawem, przeszła w stan spoczynku. Jej mandat do pełnienia jakichkolwiek funkcji sędziowskich wygasł, ale 10 stycznia pani Morawa-Fryźlewicz już wstała z łóżka inną nogą niż 30 października i uznała, że jednak nie chce być w stanie spoczynku. Może ktoś pomógł także pani sędzi tak stwierdzić, na przykład ci, którzy bali się utraty większości w neoKRS-ie. I tak oto nagle, działając bez podstawy prawnej, pani sędzia odwołała swoje oświadczenie, którego to cofnięcia nie uznał z oczywistych względów minister sprawiedliwości, bo uznać po prostu nie mógł. I pomocna odsiecz dla pani sędzi oczywiście przyszła z niesądu, czyli z Izby Kontroli Nadzwyczajnej i Spraw Publicznych Sądu Najwyższego, równie nielegalnej co sam neoKRS w obecnym składzie. I ten niby sąd wstrzymał właśnie skuteczność decyzji ministra. I moc tego typu wstrzymań, szanowni państwo, podobnych do tych zabezpieczeń Trybunału pani Przyłębskiej, ma taką samą wartość co zeszłoroczny śnieg. Pani Morawa-Fryźlewicz była członkinią neoKRS, ale już nie jest i nigdy z pewnością nie była członkinią Krajowej Rady Sądownictwa, bo Krajowej Rady Sądownictwa od 2018 roku po prostu nie ma. I w związku z tym my składamy zawiadomienie o popełnieniu przestępstwa, przestępstw wyczerpujących znamiona typów czynów zabronionych, które są określone i w artykule 227 Kodeksu Karnego i 231 Kodeksu Karnego, polegających na publicznym podawaniu się przez sprawcę za członka Krajowej Rady Sądownictwa i uczestniczeniu w obradach tego organu od dnia 1 lutego. Znaczy, cóż, ten przypadek to jest jedno z takich ostatnich działań, tych okopów Świętej Trójcy. Kolega pani Fryźlewicz z neoKRS-u, pan Maciej Nowacki oraz rzecznik dyscyplinarny Maciej Lasota decyzją ministra sprawiedliwości Wkrótce, miejmy nadzieję, że stracą stanowiska prezesów sądów. Pan Nawacki będzie mógł sobie rwać, co będzie chciał. Pan Lasota będzie mógł dyscyplinować, ale samodyscyplinować siebie. Jak niekompetentnych ludzi wyniesiono na szczyty wymiaru sprawiedliwości dzięki neo-KRS-owi, także pokazuje sytuacja z Poznania. Dzisiaj pisze o tym Gazeta Wyborcza. Zaufany człowiek Zbigniewa Ziobry, do niedawna jeszcze prezes Sądu Okręgowego w Poznaniu, pisał wyroki, ale ich nie ogłaszał. Odkryto to po 4 latach, gdy skazani już odbyli kary. Trzeba w związku z tym powtórzyć 16 procesów. No, oto jest dziedzictwo PiS i neo-KRS-u w wymiarze sprawiedliwości. Niekompetencja, kolesiostwo, nawarstwiające się bezprawie, ale my krok po kroku to porządkujemy. Przede wszystkim złożona ustawa o Krajowej Radzie Sądownictwa, wysłuchanie publiczne 26 marca, skończył się czas bezprawia, wniosek o odwołanie Nawackiego, Radzika, Lasoty złożone. W przypadku każdego bezprawia będziemy je piętnowali zgodnie z literą prawa i składali zawiadomienia do prokuratury, tak jak w przypadku pani Fryźlewicz. Każde bezprawie będzie napiętnowane zgodnie z literą bezprawia, prawa równego wobec wszystkich i nawet dla pisowskich pseudoelit. To jest moja.
Szanowni Państwo, od początku, kiedy rozpoczęliśmy pracę w Krajowej Radzie Sądownictwa, zgłaszaliśmy zastrzeżenia co do niezgodnego z konstytucją powołania 15 sędziów, członków KRS-u. Zgłaszaliśmy także wątpliwości co do postępowań konkursowych na ostatnim posiedzeniu. W związku z tym jeden z sędziów w iście gomułkowskim, komunistycznym stylu nazwał nas, parlamentarzystów, odwetowcami. Stanowczo się sprzeciwiamy takiemu postępowaniu i takiemu zachowaniu wobec nas. Dzisiaj rozpoczynamy kolejne posiedzenie, 10 dni posiedzenia Krajowej Rady Sądownictwa. Będziemy chcieli przyjąć stanowisko popierającej w geście solidarności z sędzią z Krakowa, panią Agnieszką Pilarczyk. Przypomnijmy, że kiedy wydała wyrok uniewinniający lekarzy w sprawie, która toczyła się w związku ze śmiercią ojca byłego ministra sprawiedliwości, prokurator regionalny w Katowicach wszczął śledztwo w tej sprawie. Ten sam prokurator w listopadzie ubiegłego roku, w ostatnich dniach poprzedniego obozu, który jeszcze rządził, powołał tego prokuratora na stanowisko zastępcy prokuratora generalnego. 7 lat potrzebowała prokuratura, by stwierdzić, że czyn za który wszczęto to postępowanie, śledztwo, nie zawiera znamion czynu zabronionego. Krajowa Rada Sądownictwa musi wykazać solidarność z panią sędzią i jesteśmy zgodni, że przez 7 lat była szykanowana przez państwo, przez organy państwa. Sprzeciwiamy się takiemu działaniu, a jednocześnie musimy wyrazić ogromny żal, że przez te 7 lat ani razu Krajowa Rada Sądownictwa, w której są sędziowie, 15 sędziów, ani razu w geście solidarności sędziowie nie zabrali głosu, nie zajęli stanowiska w sprawie tak obrzydliwej sytuacji, w jakiej znalazła się pani sędzia Agnieszka Pilarczyk. Pani sędzio, proszę przyjąć od nas żal za bezczynność Krajowej Rady Sądownictwa. Jednocześnie wierzymy, że nigdy więcej takich postępowań, takich szykan wobec sędziów nie będzie stosowała prokuratura. Nigdy, nie tylko przez najbliższe lata, ale nigdy, bo to jest niezgodne z tym, o co walczymy. Tak nie powinna wyglądać praworządność w żadnym demokratycznym kraju.
Dziękujemy Państwu serdecznie.
Dziękujemy bardzo.
Do widzenia.